Ja akurat kwestię alkoholu bym zostawił w tle, bo to jest problem drugorzędny.
Dok- dokładnie.
Bardziej bym się, bardziej bym się skupił na kwestii weta marszałka, bo to tutaj Włodzimierz Czarzasty nadaje sobie uprawnienia, których nie posiada.
To, to, to.
Przypominam, że marszałek...
Jak to nie? Jak już sobie nadał, to posiada.
No tak, i to, to możemy już mówić o tym, że tutaj nasza koalicja rządowa rozumie prawo, w sensie interpretuje prawo na swój sposób i też tak możemy o tym ten, ten, to, to komentować, ale marszałek Sejmu nie ma możliwości nie nadać obiegu jakiejś inicjatywie ustawodawczej, o ile ona spełnia wszystkie wymogi formalne, więc to jest zwykły powrót do zamrażalki sejmowej. Zresztą no, myślę, że marszałek Czarzasty trochę chyba się zagubił i zatrzymał się w czasie, bo nie żyjemy już w P R L u, a on jako były komunista, albo być może wciąż aktualny, tylko gdzieś ukrywający to po cichu, były członek P Z P R u i przypominam, człowiek, który relatywizował zbrodnie Armii Czerwonej, idzie w stronę post, post...
Przepraszam, jakie zbrodnie? Pan Czarzasty twierdzi, że nas Ruscy wyzwolili.
No właśnie to miałem na myśli, że, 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 że gdzieś relatywizował te zbrodnie.
I to się oczywiście w piątkę Tuska nie łapie, nie? Bo w jaki sposób?
Tak, ja bym powiedział nawet więcej, że każdy przedstawiciel koalicji rządowej, który zagłosował na marszałka Czarzastego, po prostu napluł na pamięć żołnierzy wyklętych, napluł na wszystkich opozycjonistów, którzy byli w czasach P R L u prześladowani. Więc teraz wizję marszałka Czarzastego o powrocie zamrażalki, o stosowaniu weta marszałkowskiego pokazują, że pokazują, dokąd będzie, ta, będzie Włodzimierz Czarzasty zmierzał. Myślę, że niektórzy wręcz zatęsknią za marszałkiem, za marszałkiem Hołownią. Także Włodzimierz Czarzasty z całą pewnością myślę, że już w najbliższym czasie koalicji rządowej być może nawet już będzie nie na rękę. Mam nadzieję, że jak najszybciej zostanie odwołany, bo marszałek Sejmu nie jest po to, aby blokować inicjatywy ustawodawcze, tylko po to, aby nadawać im bieg i takich uprawnień po prostu nie ma, więc to jest skandaliczne w ogóle, że to, to orędzie Włodzimierza Czarzastego o, o stosowaniu weta marszałkowskiego jest absolutnie skandaliczne, bo nadaje sobie uprawnienia, których polskie prawo mu nie nadało.
Marek.